Nie istnieje jeden ideał kobiety. Dostaję od Was maile, wiadomości, es em esy. Czasami nawet dzwonicie na mój domofon z pytaniem: Marcin, jaką sobie wybrać partnerkę, na co zwracać uwagę? Powiedz mi, ja będę takiej szukał, ale chcę taką sobie wybrać, tak mi poradź, żeby już wszystko działało i żebym był szczęśliwy. Porozmawiamy sobie dzisiaj z Filipem. Jak myślisz, Filip, istnieje taki jeden ideał kobiety?
No właśnie to, co chcę powiedzieć, to pracując z tobą i mogąc przebywać w twoim towarzystwie, cały czas patrząc na to z różnych perspektyw, widzę, że ty świetnie do tego podchodzisz, bo nigdy nie przyjmujesz tej takiej stałej, że ja już wymyśliłem, co to będzie ideał kobiety i się nad tym zatrzymałem i też faktycznie to praktykujesz, szukasz, więc to mi się podoba. Myślę, że ten odcinek przez to też będzie bardzo mięsisty, bo wiem, też przedyskutowaliśmy przed chwilą, że faktycznie ten ideał kobiety nie dość, że nie jest jeden, nie dość, że nie jest stały, też się cały czas coś tam zmienia i są różne oczekiwania. I myślę, że tak naprawdę najważniejsze pytanie to jest do ciebie, widzu, żeby się zastanowić, czego ja tak naprawdę w tym życiu chcę. Od siebie, od tej drugiej osoby. Jak to, Marcin, u ciebie się zmieniało?
Zmieniało się to bardzo i większość mężczyzn, jak są młodzi, to w sumie nie mają żadnych wymagań <laughs> w stosunku do swojej kobiety. Może poza tym, żeby była ładna, żeby koledzy zazdrościli i żeby, żeby był fajny seks. I tak naprawdę to jest to, co nas napędza, co determinuje <laughs> partnerki i raczej nie wkładamy za dużo energii. Poza tym nie mamy wiedzy, żeby ją sprawdzić, żeby zobaczyć, jaka jest jej natura tak naprawdę, żeby zobaczyć, czy my chcemy być taką kobietą, budować rodzinę, dzieci, dom. I myślę, że to jest z jednej strony naturalne i zrozumiałe, bo jak jesteśmy młodzi, to to mamy w głowie, ale z drugiej strony szalone, no bo żona to jest żona. Ona naprawdę w niesamowity sposób wpłynie na nasze życie, całe przyszłe dziesięć dwadzieścia lat. I dobrze by było wybrać sobie tą partnerkę świadomie i jakby mieć jakieś doświadczenie. No niestety zazwyczaj go nie mamy. I potem sobie musimy radzić z tym, co jest. Natomiast ja oczywiście też początkowo dokładnie w ten sposób postrzegałem relacje, postrzegałem związki i szukałem poprzez pryzmat atrakcyjności, poprzez pryzmat tego wszystkiego, o czym już mówiłem. I w sumie no, czasami to działało, czasami to nie działało. To działa troszkę, to działa dobrze zazwyczaj w tej przestrzeni seksualnej, no bo po prostu jeżeli nam się partnerka podoba, to, to sypialnia działa, a często ta sypialnia jest olbrzymim napędem tej relacji, więc na pewno jest to aspekt taki, że musi nam się kobieta podobać i, i to jest fajny start. Ale ja im dłużej żyję, tym bardziej to wszystko się zmienia, transformuje. Wy-, zauważyłem, że w ogóle w życiu chyba tak jest, że Szczerze mówiąc, nasze życzenia się spełniają. I, i tak samo jak robisz biznes i wydaje ci się, że o, ten biznes to już będzie to, potem zaczynasz go robić i widzisz, dopiero wtedy widzisz, jakie on ma wady, że on w sumie nie spełnia pewnych rzeczy, a że w sumie to już masz inny pomysł ciekawszy. I myślę, że tak samo jest trochę w relacjach, że my mamy różne pomysły na temat tego, co nam przyniesie szczęście, tylko zazwyczaj to jest tak, że jeżeli kobieta przychodzi z pewnym pakietem cech, to my dopiero w relacji z nią dowiadujemy się, jaki jest przeciwny pakiet cech, czyli skoro ma to, to i to, to nie może mieć tego, tego <laughs> i tego, bo nam się wydaje, że my sobie tak będziemy mieli, nasza partnerka będzie taka jak poprzednia, tylko będzie jeszcze miała dwa plusy i gwiazdkę, nie? <laughs> A odkrywamy, że żeby ten plusy i gwiazdka się pojawiła, to ona musi nie mieć pewnych rzeczy, które nam tam brakowało i że to wcale nie jest takie proste. Co myślisz o tym?
Uff, myślę, że temat jest naprawdę istotny, bo jakby nie było, to nasza partnerka, jeżeli wybieramy taką na resztę życia, będzie definiowała większość rzeczy, które w życiu robimy. Jest to super istotny temat. Z drugiej strony wiemy też, że ten ideał się gdzieś będzie zmieniał. Później mamy jeszcze takie pytanie, czy my sami jesteśmy tym ideałem, który może wręcz oczekiwać tego od drugiej strony. To, co tu powiedziałeś, czyli mamy pewne pakiety, tak? Będzie lepsza o to, o to i o to i o to, ale niestety może się okazać, że też będą jakieś rzeczy, które są nie do zaakceptowania. Myślę, że to jest taki w ogóle temat, wracamy do tego, gdzie już nagrywaliśmy o wyborze partnerki pod kątem randkowania, co sprawdzać po drodze. Myślę, że największym wyzwaniem w tym całym ideale, o którym mówimy, jest zrozumienie, że to nie tylko jest ideał, który jest, wiesz, postawiony w hermetycznym środowisku, ale jeszcze to jest zwykłe życie ze zwykłymi problemami, plus jeszcze w relacji z nami, gdzie my sami mamy jakieś wewnętrzne swoje bóle, wątpliwości i sami nie jesteśmy perfekcyjni. To nie jest takie proste.
Nie jest takie proste i ja z perspektywy czasu zaczynam odkrywać, że w sumie jedną z najistotniejszych cech u, u naszej partnerki, którą powinniśmy szukać, to jest gotowość do pracy nad sobą i gotowość do transformacji. Bo szczerze mówiąc, jeżeli ona to w sobie ma i jesteśmy uczciwi, szczerzy i poświęcamy temu czas, to my się zawsze dogadamy i zawsze coś z tego sensownego wyjdzie. Ale możemy spotkać kobiety, które powiedzą: ok, jestem jaka jestem, ja sobie odpowiadam, nie zamierzam się zmieniać, jak ci nie podoba, to twoja sprawa. Bardzo trudno jest budować coś sensownego z taką osobą, bez względu na to, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Po prostu bez tej wewnętrznej gotowości, takiej trochę też pokory, że nie jestem idealny, że mam kupę do zmiany. Chociaż ja wiem, że, że ci, taka sztywna pozycja, ja niczego nie będę zmieniać, wszystko jest okej, ona rzadko wynika z, poko- z braku pokory, ona zazwyczaj wynika z lęku, że ktoś jest przerażony, co tam znajdzie w środku Jest przerażony, że jak ktoś z zewnątrz to zobaczy, to na pewno go porzuci. Czyli z takiej bardzo niskiej samooceny i lęku przed tym, że ja sobie, jak ja już tam, jak ja już otworzę tą puszkę Pandory i tam zaglądnę, to jak to się wyleje, to ja sobie z tym nie poradzę. I stąd jest ten takie zamrożenie i takie, ja nic nie dotykam, ja nic nie zmieniam, odczep się ode mnie, daj mi święty spokój, sam się tam rozwijaj. I troszkę też trzeba, trzeba to rozumieć, że, że no po prostu wyrażając, wykazując współczucie, rozumiemy, że ktoś się tak bardzo boi, że woli przyjąć taką strategię. Natomiast no, trudno sobie wyobrazić jakiekolwiek spełnione życie z osobą, która utknęła w tym miejscu. No bo jeżeli nie ma tego rozwoju, jeżeli nie ma transformacji, jeżeli my nie możemy sobie szczerze porozmawiać, i ja znam takie kobiety, które każda próba mężczyzny wejście w tą przestrzeń, ona to odbiera osobiście, czuje się krytykowana, czuje się oceniana i nawet jak męż- uczę mężczyzn, słuchaj, powiedz jej, nic nie krytykuj, nic nie oceniaj, powiedz jej, co czujesz, co jest dla ciebie istotne, co chciałbyś zmienić w twoim życiu. I mężczyźni to robią i potem dostają informację, a dziękuję ci, że znowu mi powiedziałaś, powiedziałeś, że zniszczyłam ci życie i że przeze mnie <laughs> jesteś nieszczęśliwy. I to jest naprawdę moment, w którym trudno jest pójść dalej, no bo po prostu tam nie ma tej samoświadomości. Więc dla mnie chyba tak z perspektywy mojego życia to jest taki numer jeden.
No właśnie myślałem o słowie elastyczność, która trochę tutaj się zawiera, no bo jeżeli człowiek jest elastyczny, czyli ma gdzieś możliwości nagięcia się, nie musi zawsze być wszystko zgodnie z perfekcyjnym planem, to ta elastyczność też pozwala jakby ulepić samego siebie na nowo, a jakby nie było, no to każda osoba, która zajmuje się tym elementem rozwoju, to będzie wiedziała, że człowiek jednak cały czas coś, coś w nim się zmienia, no bo środowisko się zmienia, to co dzieje się na świecie się zmienia, wszystko jakoś ewoluuje, a my chcielibyśmy na siłę stać w miejscu, więc ta elastyczność, czy w ogóle taka umiejętność pracy nad sobą jest świetna, bo powiedziałbym i tak może trochę to pociągnął, ciebie pociągnął za język, no bo zobaczcie, że jeżeli jedna osoba się rozwija i my też jesteśmy w stanie się rozwinąć, to w zasadzie wszystko stoi przed naszym otworem, bo je, przed nami otworem, bo jeżeli stwierdzimy, ok, to jest kierunek, w którym chcemy się rozwijać, możemy się też lepiej komunikować, możemy komunikować swoje potrzeby, swoje oczekiwania, możemy zacząć zastanawiać się, gdzie pracujemy nad automa- z automatu, które nasze zachowania trochę nie mają sensu. Może byś przytoczył to, co bo dyskutowaliśmy przed nagraniem odcinka o tych trzech krokach, jakim być tym zuchwałym mężczyzną, bo ja tak powiedziałem przed odcinkiem, że właśnie dla mnie problemem jest to, że ja już wiem, co moja żona zrobi, albo ona wie, co ja zrobię, tylko że to są automaty wypracowane na przykład sprzed dziesięciu lat. I ja mówię, o, tego nie zrobię, bo ona będzie niezadowolona. Ale już pewnie nawet by nie była, już w ogóle to nie ma żadnego znaczenia, ale ja już wypracowałem jakieś automaty.
Rzeczywiście nas to bardzo ogranicza i trochę zamraża w takich koncepcjach na temat tego, że już nie ma sensu próbować, bo wiemy, co się stanie.
Mhm.
I rzeczywiście ja wyznaję zasadę, trzy zasady spełnionego życia. Czyli po pierwsze podążamy za impulsami, jesteśmy odważni, nawet trochę nonszalanccy i wyrażamy to, co czujemy, co nam przynosi chwila i robimy to bez żadnych ograniczeń. Traktujemy naszego, drugi punkt mówi o tym, że traktujemy naszego partnera jak dorosłą, dojrzałą osobę i jeżeli jej coś nie odpowiada, to jest to jej odpowiedzialność powiedzieć: kochany, to ja tego nie lubię, może nie teraz, to nie mam na to ochoty. Czyli w pewien sposób zatrzymać nas i powiedzieć, że to, co teraz robimy, jest dla tej osoby niewłaściwe. A trzeci punkt jest taki, że nawet jeżeli dojdzie do takiego zatrzymania, to to dotyczy tylko tej obecnej chwili, nie tworzymy sobie z tego żadnej zasady na <laughs> przyszłość obowiązującej i wracamy do punktu pierwszego. I rzeczywiście, jeżeli żyjemy w taki sposób, to nasze życie jest ciągle świeże. I nawet jeżeli coś nie działało trzy lata temu, czy rok temu, czy, czy pół roku temu, nagle w wyniku innych doświadczeń, wyjazdu na wakacje, egzotycznej przestrzeni, która trochę nas rozluźnia, okazuje się, że różne rzeczy mogą przejść, <laughs> które wcześniej nie przechodziły i nie warto, bo, bo jeżeli znowu przyjmiemy taką zasadę, że okej, ona mi raz czy dwa razy odmówiła, zdenerwowała się, to ja już tam nie wchodzę i tego nie robię, a wielu miłych facetów to robi, to zaczynamy mieć coraz więcej w przeciągu dwudziestu lat życia tych takich uliczek, do których nie wolno wchodzić, no go zone. I robimy się coraz bardziej usztywnieni i z całego wachlarzu zachowań w sumie mamy już sześćdziesiąt procent odrzuciliśmy, bo raz nie zadziałało, więc jesteśmy pomiędzy trzydzieści a czterdzieści procent, czyli jesteśmy powtarzalni, monotonni, nudni. O tym, jak stać się zintegrowanym mężczyzną i móc poszukiwać i zdobywać wysokowartościową kobietę, dowiesz się na moich warsztatach, które odbędą się w najbliższy poniedziałek. Link znajduje się w opisie. Zapraszam.
Poprzednio w nagraniach wspominaliśmy o filmie Teściowie dwa. Ja się uśmiałem i to idealnie właśnie pokazuje ten film, że po pewnym czasie ludzie się totalnie zmieniają, ale są tak w tym systemie automatyzacji swojego życia, że nawet nie potrafią porozmawiać z tą drugą osobą na ten temat. I tam był ewidentny brak, taka wiesz, poza ułożenie tego wszystkiego w jakiś taki sztywny sposób. Punkt numer dwa, bo myślę, że też moglibyśmy przejść dalej, skoro wiemy, że druga osoba ma się rozwijać, to czy ta druga osoba ten ideał kobiety może od ciebie oczekiwać, wymagać, popychać cię do czegoś większego?
Oczywiście, że może. I myślę, że dla mnie jest to coraz bardziej ciekawe, inspirujące u kobiety, Bo kiedyś miałem, chciałem mieć kobietę, która po prostu będzie mną zachwycona, <laughs> będzie mnie chwalić, przy której ja się będę czuł Bogiem, e, nad którą będę może miał jakąś przewagę, nie? I będzie mi łatwiej <laughs> e, się w, być w tym życiu, bo, bo po prostu tak będzie. I, i, no i to się kojarzyło z takim świętym spokojem, satysfakcją, wszystko mam poukładane, kobieta dobrze wychowana, firma ogarnięta. Ja oczywiście wiem, że, że to brzmi szowinistycznie i to po prostu nie działa, nie? Więc ja wcale nie, nie jestem tego, nie, nie promuję jakby takiej koncepcji. I jednak fantastyczne jest to, że kobiety patrzą na naszą rzeczywistość całkiem inaczej. I, i czasami my mamy, nie wiem, już nasz system jest jakoś tam zbudowany, my jesteśmy do niego przyzwyczajeni. Ja też miałem ostatnio taką sytuację, że po prostu nagle, yy, kiedy pokazałem mojej kobiecie to jakąś przestrzeń mojego życia, i ona nagle mówi, no ale tu jeszcze brakuje tego, a tu jeszcze brakuje tego, a to by mogło być o wiele na wyższym poziomie, a to by mogło być czymś tam, czymś tam. No i kiedyś w ogóle pojawia się taki odruch, że w ogóle, ale o co ci chodzi? Przecież to jest zajebiste, w ogóle nie czepiaj się <laughs> i nas, to już ci nic nie pokażę więcej. Ale prawda jest taka, że to jest też kwestia dojrzałości mężczyzny, bo od pewnego momentu to się robi interesujące. Kiedy my już nie bierzemy rzeczy osobiście, kiedy już mamy przyjęty cień, wiemy, że mamy różne rodzaje niedociągnięcia i tak dalej. I nagle pojawia się ktoś, kto ma szczerą intencję. To, tą intencją nie jest przyczepić się, przypieprzyć i coś skrytykować, tylko jest szczera intencja tego, żeby, że ta kobieta widzi nasz potencjał i widzi, że moglibyśmy stać się jeszcze fajniejszym mężczyzną i podciągnąć różne umiejętności na różnych poziomach. To tak jak kiedyś, jak byłem młody, unikałem takich kobiet, bo to się związało z większą ilością pracy, wyzwań i tego wszystkiego. Tak dzisiaj w sumie dla mnie jest to interesujące, żeby spotkać kogoś, kto na różnych poziomach jest wyżej ode mnie i jest w stanie mnie tam podciągnąć. Prawdopodobnie ja też mam różne aspekty lepiej rozwinięte od niej, więc mogę ją podciągnąć i to po prostu w ten sposób wzrastamy oboje, idziemy do góry i jesteśmy coraz mocniejsi, coraz lepsi. Jak ci się podoba taka wizja?
Myślę, że może tak głośno się tutaj wypowiem i, i też moje myśli, bo z jednej strony to ma sporo sensu. Chciałbym mieć kogoś, kto jest elastyczny, z którym idę tą drogą wspólnie, cały czas się rozwijamy, możemy sobie na dorosłym poziomie porozmawiać o swoich oczekiwaniach, o swoich wątpliwościach, też jakby komentujemy ten świat, przez który przechodzimy głośno i się w nim zgadzamy, czasem się nie zgadzamy, czasem dyskutujemy, widzimy różne perspektywy. Fajny jest partner, partnerka, który czegoś od nas oczekuje, bo wiemy, że nie będzie takiej stagnacji i cały czas będziemy dla siebie nawzajem wyzwaniem, aczkolwiek brzmi to trochę jak sporo pracy. Zastanawiam się, gdzie jest ta granica i to jest właśnie ta moja głośno wypowiedziana myśl, że z jednej strony chciałbym akceptować tą moją partnerkę taką, jaka ona jest, tak? W pewnych zakresach ja po prostu nie rozumiem na przykład w stu procentach, jak to jest być kobietą, więc ona ma jakieś tam swoje potrzeby, których ja nie rozumiem, ale nie komentuję.
I ja mam jakieś swoje, wiesz, widzi mi się fanaberie, kupuję trzydziesty zegarek za kupę kasy i ona też tego nie komentuje, mówi, dobra, on tak chce, to niech sobie robi, zarabia te pieniądze, niech wydaje, tak? To gdzie jest granica między oczekiwaniem więcej, a tym, żeby akceptować pewne rzeczy?
Znaczy, no, ja myślę, że to też jest tak, że potrafię sobie wyobrazić taką sytuację, że kobieta próbuje mnie wzmocnić i polepszyć na jakiejś przestrzeni, bo jej się wydaje, że to jest bardzo istotne i że to by było super, a ja w tym momencie się nie chcę tym zajmować.
No.
Nie dlatego, że, że uciekam, że jestem leniwy, ale dlatego, że skupiam się na czymś innym i to jest temat na za pół roku na przykład, nie?
Mhm.
I tutaj jest też warto powiedzieć, kochanie, okej, widzę, doceniam to, masz rację, szczerze mówiąc przydałoby się poprawić te aspekty, natomiast ja obecnie nie będę się tym zajmował, bo nie jest to dla mnie tak istotne, jest istotna dla mnie inna praca, właśnie wkładam energię w rozwijanie się w innej przestrzeni i chcę to skończyć i jak to skończę, to do tego wrócę, ale dzięki, że mi pokazałaś to. No i w tym momencie my wcale nie musimy tego robić, nie czujemy się przy, stłamszeni, krytykowani, przyciśnięci. Możemy po prostu zostawić to na stand-by'u, ale ona też nie uważa, że to jest takie przejrzyste, nie? Bo jeżeli facet, bo mężczyźni często reagują, a daj mi spokój, czepiasz się wszystkiego, ale o co ci chodzi, przecież tu jestem taki zajebisty, a ty ciągle jesteś niezadowolona, ciągle jeszcze coś tam. I kobieta w sumie nam pokazała wyższą wersję nas, na, nas samych i myśmy trochę uciekli. Nie? Trochę w krytykę, trochę w agresję i ona mówi, o, nie mogę temu facetowi do końca zaufać. A w momencie, kiedy my to przyjmiemy, postanowimy, że z tym coś zrobimy, ale też mówimy nie teraz, to my jesteśmy ciągle przejrzyści, ciągle to jest wszystko okej. I tutaj mi chodzi o to, tak jak też, też o to, o to, o co pytasz, że my też możemy z naszą kobietą rozmawiać, słuchaj, dla mnie jest ważny ten aspekt i ja bym chciał na przykład, żebyśmy dzielili również tą przestrzeń. To nie chodzi o to, że ty dzisiaj musisz się tym zająć, ale chciałbym, żebyś mi powiedziała, co ty sądzisz na ten temat, co ty myślisz, czy ty się chcesz nią zająć, czy nie, co się musi wydarzyć, żebyś się nią zajęła, jak to w ogóle wygląda. Jak kobieta ci to wysłucha cię, nie poczuje się skrytykowana, powie ci jak coś sensownego na ten temat, po prostu jak ona to przeżywa, jak ona to widzi, gdzie to jest na liście jej priorytetów życiowych, no to zaczynasz to wiedzieć. Czujesz się powa- potraktowany poważnie w tej całej sytuacji, nie?
Czyli dochodzimy do punktu trzeciego, czyli przejrzysta komunikacja, tak? Ale <laughs> czasem jest też w tym wymaganiu tej, perf- może nie perfekcji, ale szlifowania jest taki, wiesz, wytykanie bullshitu, że Marcin, mówiłeś, że się tym zajmiesz trzy miesiące temu i w sumie dalej to jest nieruszone. Co z tobą?
No i okej, no i trzeba się zastanowić, co ze mną.
I można powiedzieć, wiesz co, masz rację, w sumie chyba trochę tego unikam, bo boję się, że nie dam rady i szczerze mówiąc prokrastynuję ten temat i, i w sumie to, co mówisz, ma sens, nie wiem, może zrobię coś, żeby jednak się za to wziąć, a może jeszcze nie jestem gotów. No po prostu znowu mówisz tak, jak jest.
Mhm.
No tylko żeby to powiedzieć, to samemu trzeba sobie najpierw się spotkać ze sobą i dowiedzieć się, jak jest. <laughs> O co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego ja tego nie robię?
Mhm.
Bo, bo ta elastyczność też w podejściu do siebie jest kluczowa. Myślę, że ja ostatnio odkryłem, że w sumie dla mnie, jak postrzegam ludzi, wyrazem zdrowia psychicznego i tego, jak ktoś bardzo jest rozwinięty i zdrowy, jest to, na ile on jest elastyczny emocjonalnie, wewnętrznie. Bo, bo to jest, tak samo jest z ciałem. Zobacz, jak masz usztywnione ciało, ponapinane mięśnie, nierozciągnięte, jeżeli ty naprawdę wejdziesz w jakiś poważny wysiłek, to, za, to będziesz miał kontuzję, coś się stanie. Dlaczego? Dlatego, że ciało jest sztywne. Nie? I tak samo jest wichura, drzewa, które są stare, sztywne się łamią, młode drzewa się po prostu uginają, nic się nie dzieje. I dla mnie to samo jest ze zdrowiem psychicznym. Im ktoś ma więcej koncepcji sztywnych, przekonań, ja jestem taki, nie jestem taki, tego nigdy nie zrobię, to zrobię, tym łatwiej jest tą osobę skrzywdzić, bo po prostu wystarczy skonfrontować to wszystko, to, to jak ona postrzega świat pełen zasad sztywnych i w sumie trudno jest z tą osobą żyć w szczęśliwy sposób. A im jest ktoś zdrowszy, tym więcej rozpuścił w sobie tych sztywności i po prostu jest coraz bardziej elastyczny emocjonalnie. I może powiedzieć, ciekawe jest to, co mówisz, ciekawa jest twoja perspektywa, nigdy nie patrzyłem na to z tej strony, przyjrzę się jej, może coś z tego skorzystam. I nie ma, wiesz, nie ma w ogóle, bardzo trudno jest tą osobę skrzywdzić, zaatakować, bo tam nie ma już tego celu <laughs> do zaatakowania, bo ktoś po prostu dopuszcza ciągle, że wszystko się może zmieniać, może być troszeczkę inaczej niż jest przyzwyczajony. Nawet czeka na to, aby ktoś go zainspirował do przeskoczenia na wyższy poziom świadomości.
Coś pięknego. A Marcin, powiedz, czy to nie wygląda tak, że ten ideał partnerki a, to jest taka partnerka, która nie jest do ciebie przyklejona, ani ty do niej, nie jesteście w jakiejś takiej dziwnej fuzji, ona ma swoje ciekawe życie, ona się rozwija, ona od ciebie oczekuje, ale sama też daje.
Rzeczywiście tak jest. Im jesteśmy starsi, tym bardziej cenimy sobie ten swój czas i fajnie jest mieć partnerkę, z którą możemy regulować sobie to, kiedy my spędzamy czas, a kiedy nie, a nie, że po prostu e, dobra, to jak już mamy siedzieć, to włączmy Netflixa, oglądajmy następne seriale, bo w sumie nie wiadomo, co robić. I dla mnie to jest inspirujące, że ja po prostu mam, mam czas dla siebie, chcę to robić, chcę wyrażać swoją artystyczną duszę, chcę odkrywać te nowe przestrzenie. Moja partnerka to rozumie, bo ma podobnie i dajemy sobie na to przestrzeń, dogadujemy się, okej, to, to ty robisz to, ja robię to. Yy, I po prostu spotykamy się wtedy i wtedy i razem spędzamy czas. Żeby to się wydarzyło, ludzie już muszą, muszą nauczyć się spędzać ze sobą czas i to polubić. I tak naprawdę jak masz dużo zainteresowań, jak naprawdę ze sobą pracujesz i jesteś szczery, to jest tyle rzeczy do zrobienia ciągle, że w sumie nawet jak twój partner jest zajęty, bo akurat coś tworzy, czy realizuje jakąś tam swoją potrzebę, to tak naprawdę ty, to w sumie mi się to zawsze kojarzy z taką pewnego rodzaju, o super, to ja już tyle odkładałem te dwie książki, nie miałem czasu na to, to ja sobie teraz spędzę czas ze sobą i, i też coś porobię i też popracuję. Więc rzeczywiście to jest ważne. Ważne jest to, żeby partnerka po prostu była tak odpowiedzialna za siebie, no bo to jest to, o czym ja mówię. Żeby być naprawdę zuchwałym i szczerym, to musimy mieć dojrzałą partnerkę. A żeby ona była dojrzała, to oznacza, że ona jednak ogarnia jakoś finanse, a nie się zadłuża, wie, jak się poruszać na siłowni i potrafi zadbać o swoje ciało, regulować to, jak wygląda w, bez względu na to, co się dzieje w jej życiu, że, że po prostu ona ma, bierze odpowiedzialność za wszystkie aspekty swojego życia. Trudno jest budować szczęśliwy związek z kimś, kto jest trochę w roli ofiary. I a, bo mnie matka nie nauczyła gotować, to ci nie gotuje, a bo ojciec był, pracował na etacie, to ja nie rozumiem, jak to robić, jak się robi biznesy. Ludzie często przyklejają się do tych takich swoich ograniczeń z dzieciństwa i, i no, to nie jest ich wina. No przecież gdyby mieli innego ojca, to by byli gdzieś indziej. No i ja na przykład nie akceptuję tego. To jest to, o czym żeśmy zaczęli od początku, że naprawdę można mieć bardzo dużo akceptacji do wszystkiego, ale nie akceptować tego, że ktoś postanawia przestać się rozwijać.
Myślę, że nie ma lepszego podsumowania jak to. Ja będę, Marcin, chciał Cię jeszcze przepytać w kontekście lepszych relacji, czyli tej idealnej relacji, jak ją tworzyć, ale to będzie już osobne nagranie.
Super. Powiedzcie nam, co myślicie o tym, jak to z wami rezonuje, czy macie podobne doświadczenia, czy może utknęliście jednak gdzieś w tej takiej stagnacji, boicie się, boi, boicie się z tego wyjść, włożyć kij w mrowisko i naruszyć tą <laughs> całą konstrukcję. Podzielcie się tym z nami, chętnie sobie to poczytam.